Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy ktoś cię zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, bo może został zaproszony ktoś godniejszy od ciebie. E, godniejszy ode mnie. Kto jest godniejszy ode mnie? E, może najlepiej uznać, że każdy. Tak będzie najbezpieczniej. Uznać, że każdy, dosłownie każdy jest godniejszy ode mnie. Nawet jeżeli jest młodszy, mniej ważny, mniej bogaty, głupszy, gorszy, e, grzeszny. Jeżeli przyjmę taką prostą zasadę wygłoszoną przez świętego Pawła do Filipian, miejcie wszystkich za wyżej stojących od siebie, no to będę bezpieczny, usiądę na ostatnim miejscu i wtedy mój gospodarz Jezus Chrystus będzie mógł podejść i powiedzieć: przyjacielu, przesiądź się wyżej. <laughs> Do zobaczenia jutro.